Gdzie takie zwalone drzewa, tu takie konary, to właśnie znajdowały się mniej więcej w tych okolicach te takie tajemnicze groby, które można było zobaczyć jeszcze w latach 70.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa!
Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy i o czym dzisiejsza opowieść będzie. A dzisiaj znajdujemy się na wprost ulicy Owocowej, tam gdzie ten mostek, gdzie stoją samochody, to jest rzeka Kłodawka, mostek na Kłodawce, tam dalej jest Wyszyńskiego, a my jesteśmy na ulicy Owocowej. O czym dzisiejsza opowieść będzie? A dzisiejsza opowieść będzie o młynie i o pewnych tajemniczych grobach. Tu znajdował się młyn i tutaj obok tam znajdowały się groby. Zaraz wszystko opowiem.
A gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? No to koniec Piasków. Praktycznie skręcamy przez mostek na ulicę Wyszyńskiego. Ulica Wyszyńskiego nazywała się Klodowstrasse, czyli była taką ulicą wylotową na miejscowość Kłodawę. No ciekawe, od 1257 roku rzeczka Kłodawa nazywała się Aqua Kladowe. I nie wiadomo, czy starsza jest nazwa miejscowości Klodów, czyli Kłodawa, czy też nazwa rzeki Aqua Kladowe. Trudno powiedzieć. A nasza dzisiejsza opowieść dotyczyć będzie głównie Hintermühle, czyli po prostu młynu dalekiego.
Tajemnice Gorzowa!
Znajduje się nad rzeką Kłodawką. Tu płynie rzeka Kłodawka, a tam gdzie takie zwalone drzewa, tu takie konary, to właśnie znajdowały się mniej więcej w tych okolicach te takie tajemnicze groby, które można było zobaczyć jeszcze w latach 70. Według niektórych przekazach były to dwa groby, według niektórych jeden. Zaraz wszystko opowiem.
Tutaj właśnie w okolicach znajdował się młyn tak zwany Hintermühle, czyli młyn daleki. Młyn daleki zbudowany został w roku 1683, a właściwie od roku 1683 jest on notowany. Całkiem możliwe, że powstał wcześniej, czyli jest to jeden z takich starszych młynów w tej okolicy Gorzowa. I co ciekawe, była to ostatnia posiadłość miejska w drodze na północ w zasadzie, czyli w drodze na Kłodawę. Ten młyn, młyn daleki, był jeszcze własnością podlegającą miastu Landsberg. A jak ważny był to obiekt dla naszego miasta, to świadczy o tym, że ten młyn przetrwał aż do początku lat 70.
XX wieku, czyli młyn przetrwał wszystkie zawirowania przez kilkaset lat, które nawiedzały nasze miasto. Ja nie pamiętam tego młynu, nie miałem szans go zapamiętać, ale pamiętam niewielki mostek, który tutaj prowadził nad tą rzeczką Kłodawką. Skakałem z tego mostu.
Tajemnice Gorzowa!
Z tyłu za mną mostek. Mostek na rzece Kłodawce nad ulicą Owocową. Ten mostek powstał bodajże w 90. latach. Przedtem był to taki drewniany mostek. A tutaj cały czas widzimy jeszcze ślady spiętrzeń. Te spiętrzenia, ten taki niewielki wodospadzik, który jest pod mostkiem, to jest ślad po owym młynie. Zaraz spróbujemy pokazać resztki pozostałości po tym młynie, po tych spiętrzeniach. Natomiast <laughs> ja naprawdę znam te miejsce z dziwnych okoliczności, gdyż, kurczę, jako taki może 10-, może 12-latek, tam była taka kipiel i ja w tą kipiel w mostku skakałem prosto w tą taką wzburzoną wodę. Ciekawe.
W zasadzie wszystkie młyny wodne muszą mieć taki rezerwuar wodny, czyli musi mieć spiętrzenie taki młyn i przechowywać wodę po to, aby w razie czego, w razie pracy koniecznej, gdzieś tam przychodzi większy towar do zmielenia, musi mieć wodę. Gdyż sama rzeczka szczególnie latem może tej wody nie nastarczyć, dlatego każdy młyn wodny powinien mieć taki rezerwuar, gdzieś taki jakiś zbiornik wodny, który umożliwiałby korzystania z siły wody w czasie, gdy tej wody jest mało. Tutaj też takie coś było. O, proszę zobaczyć, to są pozostałości tak zwanego Hintermühlensich, o ile dobrze czytam, czyli takiego stawu wodnego przy młynie dalekim. Tylko drobne ślady zostało, takie bagniska i podmokły teren, ale proszę mi uwierzyć, taki staw tutaj istniał. Proszę również docenić pracę skromnego youtubera, który przez pokrzywy i przez bagniska przedzierał się tylko po to, aby Państwu można było pokazać resztki tego stawu. Przez wiele stuleci ten młyn daleki był taką wysuniętą placówką naszego miasta i prowadziła do niego droga Hintermühlensweg, później nazwana i imieniem marszałka Focha, a obecnie ulicą Puszkina. Hintermüllerweg, czyli do młynu dalekiego, tak nosiła nazwę ta ulica i w zasadzie była ona pusta, a na końcu znajdował się ten młyn, który był prawdopodobnie dosyć mocno ufortyfikowany. Byle kto go nie zdobył. No i teraz należało przechodzić do drugiej części opowieści, czyli opowieści o tych tajemniczych grobach, o których wspominałem na początku, że tuż obok nurtu Kłodawki jeszcze na początku lat 70. można było ujrzeć tajemniczy grób lub tajemnicze groby. Gdyż, co by tu nie mówić, jest to tylko przekaz ustny. Znam tą historię tylko i wyłącznie z opowiadań moich znajomych lub moich widzów. A przekazy ustne, jak to przekazy ustne, różnią się od siebie czasami nawet dość znacząco, z tym jedną pewnością, że te groby tutaj naprawdę były. Zbyt dużo mam informacji o nich, aby uznać to za wymysł. Na pewno te groby były. Mam tu potwierdzenie o tych grobach przynajmniej z kilku, o ile nie z kilkunastu źródeł. Lokalna wieść niesie, że gdy wkroczyła tutaj Armia Czerwona w 1945 roku, zastała ten młyn całkowity, kompletny, pełen wyposażenia oraz pełen różnego rodzaju dóbr. Oczywiście wyposażenie zostało zrabowane, wszystkie dobra zostały zrabowane, a ruskie sołdaty przy okazji wymordowały całą rodzinę, która opiekowała się tym młynem. Część rodziny uciekła, zostało tylko dwie osoby, które miały jakby mieć baczenie na ten młyn. No i te dwie osoby zostały tutaj zamordowane i niedaleko tu przy samej Kłodawce zakopane. Stąd te dwa groby.
Historia naszego miasta to historia młynów, tak. Gorzów mógł się poszczycić młynami. Niektóre były olbrzymie, czterokołowe, niektóre malutkie, niektóre wręcz mikroskopijne. Ten tutaj należał do tych średnich, takich nie za dużych, nie za małych, ale historię za to miał bardzo, bardzo ciekawą. Gdzie możemy pozostałości młynów jeszcze obejrzeć? Na pewno możemy obejrzeć jeszcze na ulicy Borowskiego, tam jest nawet odrestaurowane takie udawane koło młyńskie. I można obejrzeć budynek byłego hotelu La Moulin, to tutaj niedaleko, tam też był młyn z tych takich Większych.
Ta historia o wymordowaniu przez Armię Czerwoną młynarzy to jest pierwsza wersja. Druga wersja, jaką słyszałem, to była taka, że nie wymordowano młynarzy, tylko wymordowano tutaj ruskich, przepraszam, niemieckich dezerterów, którzy gdzieś w tym młynie się ukrywali. I stąd rozbieżność w ilości grobów. Gdyż słyszałem, że Armia Czerwona, soldaci Armii Czerwonej znaleźli jednego dezertera, prawdopodobnie również z tatuażem pod pachą, i od razu, jak miał tatuaż pod pachą, to od razu dostał kulkę w łeb. Z tym się Ruscy nie patyczkowali i pochowano go właśnie tutaj koło tej rzeczki. Natomiast była też wersja podwójna, czyli że dwóch dezerterów Ruscy złapali i dwóch rozstrzelali i zakopali koło tej rzeczki. Bardzo by mnie interesowało potwierdzenie tej historii. Ile tak naprawdę tych grobów było, gdyż mieszkańcy miasta pamiętają niektórzy jeden grób, niektórzy zaś grobów dwa. Kto wie, czy nie, na początku nie było ich dwa, później jeden. A jeszcze wyjaśnię tą historię z tatuażami. Tatuaże pod pachą mieli SS-mani, tam mieli wytatuażowaną grupę krwi.
Tajemnice Gorzowa!
No trzeba przyznać, że historia o tych tajemniczych grobach, o tym spalonym czy tam opuszczonym młynie wydaje mi się bardzo ciekawa. Mieszkańcy Gorzowa z tych okolic, mieszkający w tych okolicach pamiętają te groby. Bodajże jeszcze w roku 70. te groby były widoczne. Później co się z nimi stało, nie za bardzo wiadomo. Zapraszam na Tajemnice Gorzowa. Dawajcie lajki, dawajcie subskrypcje. Większość moich widzów nie subskrybuje kanału. To jest dziwne i źle wpływa na moje zasięgi. A jak ktoś czuje w sobie moc finansową, proszę wspierać Tajemnice Gorzowa, bo słyszymy dźwięk jest kiepski, ukradli mi mikrofony, kupiłem podróby, które są nic nie warte. Zapraszam na Tajemnice Gorzowa.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.